To dzięki swemu zdziwieniu ludzie zaczęli poznawać świat w sposób naukowy. Gdy umiesz się dziwić, stawiasz pytania. A co jeśli nie wiesz, jak na nie odpowiedzieć? Zapytaj naszych naukowców.
Kolejne zaległe pytanie. Mam nadzieję, że to już jedno z ostatnich. Powoli się wyrabiamy. Od Grzegorza. Na temat znowu czarnych dziur. Czy jest możliwe, aby w czarnej dziurze nie było osobliwości? Na przykład, aby czarna dziura miała wewnątrz stabilną plazmę kwarkowo-gluonową. Niektóre teorie sugerują, że plazma kwarkowo-gluonowa ma wyższą entropię od zwykłej materii składającej się ze znanych atomów. Zatem teoretycznie byłaby możliwa spontaniczna implozja do tego stanu, co nieco przypominałoby proces fuzji jądrowej. Plazma kwarkowo-gluonowa zachowuje się jak ciecz nadciekła. Przez wpadające do czarnej dziury cząstki wprowadzana byłaby w bardzo szybki ruch wirowy, co powodowałoby rozkładanie się środka masy w pewnej odległości od centrum. Nadciekłość czy brak lepkości tarcia sprawiałyby, że wirowanie nie spowalnia i nie następuje opadanie materii do centrum. Im większa czarna dziura, tym dalej od centrum rozkładałby się środek masy, co powodowałoby, że dla pewnej wielkości supermasywnej czarnej dziury powstałby drugi wewnętrzny horyzont zdarzeń. Po powstaniu wewnętrznego horyzontu zdarzeń upadająca na czarną dziurę materia z jednej strony byłaby częściowo wyrzucona z drugiej kwazary dżety. No dobrze. Czy powinniśmy może rozczłonkować to pytanie?
Znaczy to... No, pytanie jest dość rozbudowane, ale trzeba... Rzeczywiście warto by go było chyba rozdzielić na dwie części. Po pierwsze ze strony ogólnej teorii względności i takiego spojrzenia na czarne dziury, które są obiektem z tej teorii. I osobliwość w tym znaczeniu jest po prostu miejscem, gdzie ta teoria przestaje działać. Więc to nie jest żaden szczególny obiekt. To jest miejsce, w którym my nie wiemy, co tam jest. Trzeba sobie jasno powiedzieć, my nie wiemy, co jest wewnątrz czarnych dziur. W sensie w tym miejscu, które, no powiedzmy, dla nierotującej czarnej dziury w centrum. Po prostu w punkcie zero. I Dla takiej czarnej dziury w pewnym sensie możemy chyba zupełnie bezpiecznie powiedzieć, w żadnej czarnej dziurze nie ma żadnej osobliwości. Osobliwość to jest skutek tego, że nie mamy teorii, która potrafi opisać, co się dzieje z czasoprzestrzenią w momencie, kiedy krzywizna czasoprzestrzeni przekracza jakiś tam, no pewnie promień Plancka, tak. Jak sądzimy. I sądzimy, że to jest domena nieposiadanej przez nas, a mocno pożądanej kwantowej teorii grawitacji. Więc w tym sensie można <laughs> powiedzieć, że jest jak najbardziej możliwe, żeby osobliwości wewnątrz czarnych dziur nie istniały. Nawet szczerze powiedziawszy, tego się dokładnie spodziewamy.
Co z koncepcją tej wewnętrznej, stabilnej plazmy kwarkowo-gluonowej?
No i tu jest pewien problem, dlatego że
Może poczekajcie, czym jest plazma kwarkowo-gluonowa?
To jest inny stan skupienia materii, powiedzmy, no, taki, który polega na istnieniu swobodnych kwarków i gluonów. To jest możliwe tylko przy bardzo dużych gęstościach i wysokich temperaturach.
Czyli kwarków, gluonów niezwiązanych w protony, neutrony, ale taka zupa swobodnie.
Tak, ale to nie jest tak. Nie, taka zupa, bo normalnie materia, znaczy kwarki w ogóle występują tylko w stanach związanych, nie występują swobodnie w hadronach, czyli właśnie no, proton to jest najlepiej znany nam
Czyli taka stabilna zupa z kwarków, gluonów właśnie.
przedstawiciel tej. Tak. I to nie jest twór teoretyczny, to jest coś, co my obserwujemy choćby w wielkim zderzaczu hadronów, w zderzeniach ciężkich jąder.
Wiemy, że plazma kwarkowo-gluonowa jako taka istnieje.
Tak, badamy jej własności.
Taki stan.
To jest rzeczywiście ciecz taka nadciekła.
Czy faktycznie, okej, czyli faktycznie jest nadciekła, brak lepkości, tarcia, <coughs> czyli to wiemy, no to dobra, no to jakbyśmy, czy może być właśnie tworzyć taką czarną dziurę?
Tak, tak, faktycznie.
no, problem polega na tym, że czarne dziury, prawie tak jak my, nie mają włosów. Jest takie twierdzenie, które...
Ty na brodzie masz całkiem dużo.
Tak, bo to są te ostatnie włosy, które czarne dziury mają. <laughs> Mianowicie mają ładunek elektryczny, mają masę i mają moment pędu i niewiele więcej.
Tak.
Rzecz w tym, że wszystko jedno, co wrzucimy do czarnej dziury, To ta informacja, którą wrzucimy do niej w postaci obiektów, struktur, które ona zostaje najprawdopodobniej na powierzchni horyzontu zdarzeń, ale sama czarna dziura ma po prostu masę, ładunek elektryczny
Struktury nie mają. Tak. No to też może warto wspomnieć, że
i moment pędu. W związku z czym, co my tam wrzucimy, i tak musi wylądować w centrum.
tak. I trochę zależy od tego, z jakiej perspektywy patrzymy na czarną dziurę, bo jeżeli patrzymy na nią od zewnątrz, to wszystko, co na nią spada, jak gdyby zatrzymuje się na horyzoncie
Dokładnie. Nigdy nie przekracza horyzontu.
i nigdy nie przekracza tego horyzontu. I w tym sensie
To jest związane z tym, że światło ma skończoną prędkość?
to jest związane z tym, że czas, że tak powiem,
No tak.
Zamiera.
zamiera, tak, zamiera i po prostu w związku z tym prędkość spada do zera.
Zamiera tak.
Znaczy coś, co spada swobodnie na czarną dziurę, rozpędza się, jeśli dobrze pamiętam, do połowy prędkości światła, po czym zaczyna zwalniać. Mówię obserwowane z zewnątrz, przez obserwatora no, w układzie inercjalnym zewnętrznym.
Tak. Z zewnątrz. My tu siedzimy, wrzucamy ciężarek do czarnej dziury.
Tak, tak. Natomiast oczywiście dla kogoś, kto spada w czarną dziurę, to nic takiego się nie dzieje, on po prostu leci, to jest nieważkość, to jest ruch swobodny, to jest
Tak. Horyzont zdarzeń nie jest obserwowalny dla spadającego na czarną dziurę obserwatora,
absolutnie. I to też trzeba rozróżnić, że dla nas horyzont zdarzeń jest czymś bardzo fizyczną rzeczywistością, bo na niej się jak gdyby obserwowana cała materia zatrzymuje. Niemniej znowu z punktu widzenia, nie wiem jak to powiedzieć, może od wewnątrz albo z punktu widzenia kogoś, kto swobodnie spada na czarną dziurę, to tak naprawdę to nie jest żaden twór. To w ogóle, znaczy to jest punkt, z którego już nie ma powrotu i z którego spoza którego, czyli z wnętrza, żadna informacja na zewnątrz się nie może wydostać.
z którego już nie ma powrotu.
Ale nie jest to żaden fizyczny, w tym sensie twór.
Żadna fizyczna bariera.
Tak.
Zawsze fizyczna bariera, tak, tak, tak.
Trzeba pamiętać, że w przypadku bardzo dużych czarnych dziur, takich supermasywnych jak na przykład w centrum galaktyk, ten horyzont zdarzeń jest w dosyć dużej odległości. I to jest twór znacznych rozmiarów. To nie jest tak jak gwiazdowa czarna dziura, która
Malutka.
może mieć kilometry, pojedyncze kilometry rozmiaru, albo raczej setki metrów. Tylko to są obiekty o rozmiarach rzędu rozmiaru układu planetarnego.
Czy jak mówimy o rozmiarze, to mówimy o rozmiarze horyzontu.
Tak, horyzont.
Średnia gęstość czarnej dziury z centrum galaktyki to jest taka gęstość jak gęstość powietrza.
Jeżeli weźmiemy jej objętość, podzielimy przez jej
Masę, znaczy na masę przez objętość, dokładnie.
masę przez objętość oczywiście, to dostaniemy gęstość taką jak gęstość powietrza. Każdy sobie może zrobić to proste ćwiczenie, można znaleźć.
Oczywiście, no,
To są tego rzędu gęstości. W związku z czym jak przelatujemy przez horyzont zdarzeń takiej czarnej dziury, to nic ciekawego się nie dzieje. Jeżeli ona się nie odżywia akurat w tym przypadku, w tym momencie. No bo jeżeli się akurat pożera jakąś gwiazdę, to wokół jest
dużo materii.
pierścień zjonizowanej materii o bardzo wysokiej temperaturze.
Ale moment, moment, skoro
Wtedy zauważymy na pewno.
ta czarna dziura jest taka masywna, to dlaczego ma taką niedużą gęstość? Czegoś tu nie rozumiem.
Bo horyzont jest
Odległy.
Dokładnie.
odpowiednio odległy. Po prostu promień Schwarzschilda jest na tyle duży, że objętość no, jest ogromna. No, objętość rośnie jak R do trzeciej, zdaje się.
Dokładnie. No.
<laughs> No i a z kolei promień Schwarzschilda jest proporcjonalny do masy, nie?
Objętość rośnie jak do trzeciej.
Prawda? W związku z tym no, w pewnym momencie objętość
Odpowiednio ciężka czarna dziura może mieć dowolnie małą gęstość.
jest odpowiednio duża, tak.
Średnią. Średnią.
Natomiast gdyby z Ziemi zrobić czarną dziurę, co nie jest może proste, ale dałoby się, to ona była, nie wiem, wielkości pomarańczy czy coś w tym guście?
Oj, nie pamiętam tego rozmiaru, szczerze
Zdaje się.
No, ale
powiedziawszy.
I to by była bardzo, bardzo gęsta, znaczy to byłby bardzo gęsty obiekt.
Ale mała.
Ja nie mówię o faktycznej, bo cała masa według naszego zrozumienia jest skoncentrowana w osobliwości środkowej, więc trudno mówić w ogóle o jakiejkolwiek gęstości.
Tak. Mówimy o średniej gęstości zawartej w tym promieniu.
Natomiast średniej gęstości zawartej wewnątrz sfery czy o promieniu Schwarzschilda.
Ale żeby wrócić do pytania, to trzeba pamiętać, tam padło słowo stabilna
Plazma kwarkowo-gluonowa.
wewnątrz czarnej dziury. Otóż trzeba pamiętać, że poniżej horyzontu zdarzeń nie można przestać spadać na czarną dziurę.
No, otóż to właśnie.
Nie ma takiej możliwości. Po prostu tak zwana linia świata, czyli trajektoria każdej cząstki, niezależnie od tego, jaką ma wielką energię, jaką ma wielką prędkość, kończy się w centrum czarnej dziury.
Zainspirowaliście mnie strasznie tym stwierdzeniem, że czarna dziura
Duża część tego to były spekulacje. <laughs>
Że czarna dziura może mieć gęstość powietrza. Średnia gęstość czarnej dziury to może być gęstość powietrza. Szczerze mówiąc, ja bym sobie to chętnie przeliczył i naszych widzów też może zainteresowanych. Zachęcam do takiego przeliczenia samemu, czy faktycznie tutaj moi koledzy mają rację, czy nas wkręcają. Słuchajcie, jakie dane powinniśmy...
Zobaczymy.
Ułatwijmy to, żeby nie trzeba było tak szukać od zera.
Nie, dane są proste.
No właśnie.
Masa centralnej czarnej dziury naszej galaktyki. Ja dobrze pamiętam, rzędu 100 milionów mas Słońca.
Do potwierdzenia na Wikipedii?
Tak, tak, oczywiście. To są
Dobra, czyli bierzemy masę,
Polskiej.
dobrze wiemy, polskiej Wikipedii, oczywiście, tak.
Polskiej.
tak, masę czarnej dziury w centrum naszej galaktyki. Musimy wziąć i coś jeszcze nam potrzeba?
Tak. I musimy wziąć wzór na promień Schwarzschilda.
Promień.
I wzór na promień Schwarzschilda też.
I jeszcze by się przydał, tak, jeszcze by się przydałby się jeszcze wzór na objętość kuli.
To jest prosty ułamek.
<laughs>
Tak, to możemy podpowiedzieć.
Na objętość kuli.
Na objętość kuli, tak.
Na objętość kuli.
Tak. No.
No, na objętość.
Słuchajcie, zachęcam do dokonania obliczeń i jeżeli Wam się uda, to napiszcie pod filmikiem, ile Wam wyszło dla takiej czarnej dziury, która znajduje się w centrum naszej galaktyki.
Zapewne i w Twojej głowie kłębi się mnóstwo pytań na temat fizycznego świata, w którym żyjemy. Jeśli chciałbyś, abyśmy na te pytania odpowiedzieli,
wyślij je na nasz adres mailowy
kanapafizykow@ifj.edu.pl. Możesz też dodać, ile masz lat, wówczas nasi naukowcy dostosują swe odpowiedzi do Twego wieku. Czekamy. Tymczasem do zobaczenia w następnym odcinku.